Cześć, pora na serię króciutkich odcinków. Witam serdecznie w dwudziestej części mojej serii z singlami i polskimi epkami. Bohaterką tego odcinka jest Halina Frąckowiak i jej singiel e, promujący album Halina Frąckowiak, który ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Był to ostatni winyl artystki, natomiast ten singielek jest dosyć rzadki. Płyta e, Halina Frąckowiak, Halina Frąckowiak, która ukazała się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, rzeczywiście była jedną z najbardziej przebojowych e, płyt e, wokalistki, bo na tym właśnie albumie znalazły się takie klasyki jak Tin Pan Alley, Mały Elf, Papierowy Księżyc i Dancing Queen. Cztery wielkie naprawdę przeboje. Natomiast ten singiel, jako promujący cały album, zawierał utwory Mały Elf i Papierowy Księżyc. Wydany przez Tonpress w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, noszący numer katalogowy S pięćset osiemdziesiąt. Nawet nie osiemdziesiąty siódmy, a osiemdziesiąty piąty. Płyta ukazała się dwa lata później.